Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko. Kochani, jak ten czas leci, 6 października dzisiaj mamy niedziela i przyszedł czas, żeby coś nagrać, żeby coś do Was powiedzieć, żeby się czymś z Wami podzielić. I teraz tak myślę, bo ten temat, kochani, to chodzi mi już po głowie jakiś czas. I pomyślałam, cóż ja mogę powiedzieć na temat cierpliwości? Czy ja jestem cierpliwa? Czy jestem wzorem cierpliwości, kochani? Nie jestem. Nie jestem wzorem cierpliwości. Może bym powiedziała, że na pewno dużo mam samodyscypliny. Na pewno mam dużo uśmiechu, jako takiej radości chyba wewnętrznej lub może powiem tak. Bo żeby mieć tą radość wewnętrzną, to trzeba robić porządek z myślami, z tym wszystkim, co się idzie w naszej głowie. To może powiem tak, nauczyłam się robić porządek i tą radość taką mam w sobie, bo tam mnie nic nie gniecie w sercu na dnie. W sercu na dnie. <laughs> No tak mi się przynajmniej wydaje, że mnie nic nie gniecie. Pewnie by się jeszcze coś tam znalazło, ale chodzi mi o to, że jak to jest z tą cierpliwością? No cierpliwością, czy jest potrzebna? No na pewno. I powiem tak, że na pewno już jakiś czas ze większym zrozumieniem, z większą świadomością uczę się tej cierpliwości i powiem tak, cierpliwość popłaca. Kochani, to jest tak. Może powiem na temat mojej cierpliwości. Przychodzi, zmienia człowiek pracę. Jak wiecie, jestem tutaj za granicą. No, jedna mi nie pasowała, poszłam do drugiej. Ale zanim się człowiek wdroży, to też schodzi. To też jest czas, a czas sprzyja cierpliwości. Czyli cierpliwie. Pomyślałam, Magda, pracuj spokojnie, wdrożysz się. Kochani, to wiecie to jak to jest. Obcy kraj, obcy język. Wszystko nowe, wszystko nowe, bo to może obce jak obce, ale wszystko nowe. I chyba jest tak, że ja po prostu lubię wyzwania. O, to jest to, co lubię. Tylko teraz jak z tą cierpliwością? Co mają wyzwania do cierpliwości? No bo jak jesteśmy za bardzo cierpliwi, czy można być za bardzo cierpliwym? Tak, bo to wtedy ta cierpliwość to wchodzi w takie, jakieś takie pobłażanie, bo komuś się wydaje, że jeżeli nie reagujesz, to znaczy, że się zgadzasz, a ty czekasz cierpliwie. I to czekanie cierpliwie jest na pewno dobre, na pewno ma plusy, ale myślę, że po pierwsze świadomość, a po drugie chęć działania, no też ma dużo plusów. <laughs> To jest oczywiście mój punkt widzenia.
Ale gdyby może nie to, bo posłuchajcie, kochani, można sobie tak siedzieć w tym swoim życiu, no oczywiście robić tam określone prace, które od iluś lat już robimy i tak czekać bez działania. I czy to jest cierpliwość, że cierpliwie znoszę swoje cierpienie? Ale czy byłaś już tylko u jednego lekarza, czy u dwóch, czy u trzech, czy już zaczęłaś w ogóle, czy zacząłeś szukać różnych tematów? To tak jak ja, kochani, z tym moją operacją na kamienie w nerkach. No i miałam mieć już skierowanie. Posłuchajcie, byłam u jednego, u drugiego, u trzeciego, w końcu znalazłam się u ordynatora, no to jest urologia, posłuchajcie, tak, skierowanie mi wypisał, wszystko. Oprócz tego, że lekarz ten rodzinny powiedział: Pani Magdo, no niech pani poszuka, czy pani wie, jak wygląda taka operacja? No nie wiem, mówię, no tu panią kroją z tej strony plecy, z tej strony kroją mi co, to zanim to zaszyją, zanim to się zgoi, a co może po 5 latach będą następne, bo te, kochani, te kamienie miały, no były duże, jednej nerce były 8 mm, a w drugiej 9, taki jeden kamień. No. I tak mnie, że tak powiem, troszeczkę, znaczy zatkało mnie, bo posłuchajcie, zobaczcie, inne spojrzenie. Ja sobie zdaję sprawę, że chirurg to lubi kroić. I ciach, to temat zamkniemy, ale pytanie, czy nie można poszukać czegoś innego? I wtedy ta cierpliwość jest rzeczywiście bardzo przydatna. I cierpliwie zaczęłam szukać. Najpierw zaczęłam szperać w internecie, później zaczęłam jakieś książki przeglądać, później zaczęłam, posłuchajcie, takie wici rozpuszczać, a może ktoś miał problem, bo ja tu mam problem z kamieniami, a może ktoś słyszał, a może to, a może to, a może siamto. I to cierpliwie, kochani, zaczęłam szukać i rozglądać się. I ta cierpliwość tutaj, o, powiem tak, przydała mi się bardzo. I znalazłam. I znalazłam Chińczyka, który jest, no nie wiem jak dzisiaj, bo to było już, kochani, z 13 lat temu. I jest, słuchajcie, był wtedy koło Jaworza i on, ależ oczywiście, proszę pani, to w ogóle żaden problem. Najpierw trzeba jeść, przestać jeść cukier w każdej postaci. I powiem wam, że tu była potrzebna mi następna cierpliwość, no bo zaczęłam czytać, no jeżeli są słone paluszki. No słone paluszki nie powinny mieć cukru, mają. Kochani, teraz to już jestem mądrzejsza i wiem, że w szynce też jest cukier. Tak, w kiełbasie jest cukier. Tak, bo do tych różnych zalew też dodaje się cukier dla smaku. Ja nie mówię, że tam jest nie wiadomo ile, ale chodzi mi, że jest. I nagle, kochani, jak ja mam jeść bez cukru, No to cierpliwość mi pokazała, bo oto była ta cnota wtedy, bo cierpliwość jest cnotą. Może nie jest lubiana, ale jest cnotą. I nagle się okazało, że rzeczywiście trzeba pójść do sklepu i sobie coś kupić do jedzenia, coś, kochani, czyli tak, no dobrze, owoce, no owoce oczywiście, marchewka jaka jest słodka, no naturalna słodycz, ale jak się nie je innego cukru sztucznego, to kochani, ta słodycz dopiero się wtedy zaczyna czuć smak owoców. A jakie jabłka były dla mnie słodkie? Do tej pory tych jabłek jakoś tak nie lubiłam. Znaczy oczywiście kosztele jako jeden, ale ogólnie mi nagle zaczęły jabłka smakować. No już posłuchajcie, a ziemniaki jakie są słodkie? I ja mówię nadal z punktu widzenia, gdy miałam przestać jeść cukier, ten biały w każdej postaci. I wtedy ta cierpliwość pomogła mi przejść przez ten etap, bo posłuchajcie, to oprócz tego, że miałam nie jeść cukru, no nie jadłam, miesiąc czasu i 5 kilo schudłam, to jeszcze mi dał takie tabletki Shillington, które wypłukiwały cukier w organizmie, bo on mi wytłumaczył tak, proszę pani, człowiek je, normalnie się odżywia tak czy inaczej i w tych nerkach normalnie organizm sobie radzi i wypłukuje, bo to jest zakwaszenie organizmu, było w moim przypadku, i wypłukuje ten cukier, a jeżeli się jest tego więcej, to ten organizm nie daje rady. I wtedy przy pomocą tego zero cukru, tylko zero cukru nie mylić, że się daje, że się je znaczy jakieś takie te produkty o smaku cukru, prawda? No, na przykład jak aspartam. I ten organizm sobie poradził i te, posłuchajcie, po 3 miesiącach poszłam zrobić USG. No i gdzie ta operacja? Nie ma po co. Nie ma po co mieć operacji. No i jak się szykowałam bardzo, także zobaczcie, jak cierpliwość popłaca nam, gdy zaczynamy sobie uświadamiać, że ona jest w ogóle nam potrzebna. I czasem jest tak, że to tak jak mówi się ogólnie, że cierpliwość, trzeba mieć cierpliwość do małego dziecka. No tak, bo małe dziecko, które rośnie, to tak, tu, tu i w tą, i tak, i siak, i tu się rusza, i tu się... No wszędzie go pełno i trzeba go upilnować, prawda? Bo to ten wiek jest jeszcze taki, no tak ten wiek to troszeczkę tam trwa, żeby nagle się nie okazało, że stoi w kuchni, szafki otwiera i już jest w szafkach, a teraz pytanie, jak zejść? <laughs> No właśnie, żeby nie było tak, że ciach spadnie, nie? No ale to wiemy wszyscy ci, co mieli dzieci, <laughs> małe, małe dzieci lub mają małe dzieci. Ale to wtedy ta cierpliwość, no bo to dziecko, te mięśnie rosną i ono musi wykonać ileś ruchów i wtedy, może powiem tak, poznajemy dziecko, że jest zdrowe, bo się rusza.
No ale teraz tak, tu ćwiczymy się, kochani, bo taka mi przyszła teraz myśl, że dziecko małe jak rośnie, no to się rusza, te mięśnie rosną, wszystko, ten organizm rośnie, całe ciało. Ale teraz, gdy już jesteśmy troszeczkę dojrzalsi, tak Jadziu, dzień dobry, masz rację, bo Jadzia zawsze mnie poprawia, nie mów starsi, tylko dojrzalsi. Jak jesteśmy dojrzalsi, to kochani, no bo to tak, nieużywane mięśnie wiotczeją. To zawsze był taki kawał, że nieużywane mięśnie, no to sorry. No, <laughs> no nie wiem co sorry, ale no dobra. <laughs> Ale chodzi mi o to, że te mięśnie wiotczeją i przestajemy się dobrze czuć, bo zapomnieliśmy, że przecież trzeba trochę te mięśnie pobudzać do pracy. No pewnie, że można tak leżeć, ale teraz pytanie, to tak jak dzisiaj, kochani, wstałam i mówię tą, że no ile można leżeć? No ja wiem, że jest niedziela, wczoraj była sobota, już się wczoraj wyleżałam, odpoczęłam, no ale nie, no dzisiaj to trzeba coś robić, trzeba... O, wzięłam się za malowanie, tak jak widzicie tutaj ten złoty z czerwonym, za malowanie obrazów i trzeba coś robić. Włączyłam sobie muzę i tak, tu się ruszam, tu tego, tu maluję, tu, no rewelacja, rewelacja, ale trzeba się ruszać. I to samo jest super gimnastyka, że człowiek przychodzi, czy po pracy, czy w ogóle po całym dniu, albo rano na rozpoczęcie dnia i zaczyna się ruszać. Przypomina mięśniom, przypomina, że trzeba troszeczkę pracy włożyć, znaczy one muszą pracować. One tak zostały stworzone, po to je mamy. I zapominamy o tym. I teraz, kochani, teraz taka cierpliwość. Ta cierpliwość jest też, myślę, bliska samodyscypliny, bo na pewno trzeba dużo cierpliwości, żeby zacząć codziennie ćwiczyć. Kochani, bo później człowiekowi wejdzie w krew i jak się lepiej zaczyna czuć, te endorfiny się uwalniają, to wtedy inaczej patrzymy na życie. Ale zanim do tego dojdziemy, kochani, w ćwiczeniach, czy w gimnastyce, czy w bieganiu, te pierwsze 2 tygodnie, no to wymagają cierpliwości od nas. Cierpliwości, że ten nakład pracy, który wkładamy w dane doświadczenie, ćwiczenie czy pracę, ono nam przyniesie efekty i troszeczkę zaufania dla tych, co już tam, powiedzmy, biegają i się ćwiczą, nie? <laughs> No ale to zależy to wszystko od nas, czy chcemy. I to samo jest z cierpliwością. Na pewno jest łatwiej, kochani, bo to tak, dla mnie cierpliwość jest pewnego rodzaju wyzwaniem. Kochani, jak czasem słyszycie, że ktoś pije coś na ekranie, na jakimś filmiku i nie słychać, jak przełyka, znaczy czyści. Czyści ten dźwięk przełykania, bo jak ja mam tu mikrofon, to nie umiem tak łyknąć, to też mięśnie pracują, <laughs> żeby nie było słychać, żeby się nie nagrało na mikrofon. No bo bym wtedy udawała, że łykam.
A to tak na marginesie. Także kochani, i z tą cierpliwością jest tak. I powiem wam, kiedy drugi jest taki punkt tej cierpliwości. Gdy idziemy do pracy, a tak mi się przypomniało teraz z Holandii, że pierwszego dnia przyszło nas tam do pracy 4 nowe osoby i posłuchajcie, jeden już po pierwszej przerwie, no nie znaleźli go, w sensie uciekł. Nie miał cierpliwości, nie widział się w tej pracy, ale nie dał też sobie szansy, żeby, poczekajcie, no może moment, chwila, może wytrwam. Może chwilę posiedzę, może chwilę zagadam z kimś, może mi będzie łatwiej, bo przecież ci wszyscy nowi, którzy przyszli, to też tej pracy nie wykonywali i też może ich bolą plecy, może ich bolą ręce. No bo to zależy, jaką się pracę wykonuje, a może bolą nogi, prawda? Ale powiem wam tutaj na marginesie, że byli tacy. <laughs> Przyjechał, kochani, jest taki transport, ja nie wiem, czy wiecie, bo to ja też kiedyś nie wiedziałam. No, że są Flixbusy, jeżdżą, takie busy, te zielone i łączą całą Europę. Bardzo dobrze jeżdżą, bardzo fajnie, bardzo to jest fajne i nie jest drogie. Później, kochani, że są pociągi, że są busiki, to wiemy, że no taksi jest, że można swoim samochodem. Ale jest też taka usługa, jak się ta firma nazywała, ale to jak się wpisze, że transport, jakbyś ktoś potrzebował transport, na przykład Polska-Holandia, to tam oni wszyscy tu tam się, tak powiem, Polska-Holandia czy Polska-Niemcy. Kochani, to są takie busy, które, to na przykład ostatnio sprawdzałam, jeżeli bym chciała, i to jest ta cena mniej więcej się trzyma tak. Jedzie człowiek z bagażem, bo wiadomo, do pracy jedzie z bagażem, ale to można mieć jakąś przeprowadzkę, można się gdzieś wybrać, bo chodzi o to, że taki busik, to jest polska firma, odbiera ciebie z każdego miejsca, gdzie jesteś. Wpisujesz adres, jesteś tu i tu. I chcesz przyjechać, nie wiem, jesteś w Niemczech, w Holandii, we Francji i chcesz przyjechać do Polski pod dany adres w całej Polsce. I kochani, tak wpisujesz, jest. I sprawdzałam. I kochani, transport mojej osoby z bagażem, no bo to tam ze dwie, to, no jak się jedzie za granicę, to trzeba mieć bagaż. Jak się jedzie do pracy, no to trudno być bez bagażu. Nawet bym powiedziała, że to jest dziwne, <laughs> ale znam taki, widziałam, co przyjechał z reklamówką. A później znikało jedzenie z lodówki, no ale to inny temat. I teraz, kochani, taki, przyjeżdża taki bus, zabiera ciebie, już jest w kontakcie z tobą, centrala. Nie płacisz chyba, jest, można chyba zapłacić kierowcy, ale też można zapłacić chyba też online. Znaczy tak, tym przelewem zrobić, prawda, jakimś takim. I kochani, zabiera mnie stąd i zawozi mnie pod dany adres, pod dom tam w Polsce. Także, kochani, to też jest bardzo fajna opcja. Aha, i chciałam dokończyć, ile kosztuje. Kochani, 2-3 lata temu, bo pamiętam, jak ludki jak jeździli, to było 120 euro i teraz jest podobnie, bo jest 528 zł, czyli stąd z Saksonii do Mazowsza No już tam prawie pod Warszawę, powiedzmy, tak mniej więcej, jeśli chciałam wam powiedzieć, ile to tych kilometrów, no to takie 700-800, to kochani 528 zł. I nie interesuje cię nic więcej, po prostu wchodzisz, przyjeżdża samochód, dzwoni, wychodzisz z bagażem, siadasz, pomaga ci pan pakować do bagażnika, czy bagażnik, no taki bus tam kilkuosobowy i jedziesz i tam ci pomaga ten bagaż wyjąć. Także bardzo fajne rozwiązanie. No ale kochani, wróćmy do tematu głównego cierpliwości. Witaj. W ogóle, kochani, witajcie dziewczyny, witajcie chłopacy, tak? <laughs> Kochani, i teraz tak, i do czego jest ta cierpliwość potrzebna? Czy w ogóle jest potrzebna? Myślę, że jeżeli w domu jest osoba, która, bo to tak ja sobie wyobrażam, bo moje babcie jakoś tak już wcześniej odeszły, zanim ja się urodziłam, że to ta babcia, która jest w domu, która już nie pracuje, to ma tą cierpliwość, no bo na pewno do cierpliwości trzeba mieć też i trochę siły, bo rodzice z reguły pracują, bo nie ma tak. Fajnie by było, posłuchajcie, jeżeli by mama mogła wychowywać spokojnie swoje dzieci, będąc w domu, bo to jest fajne do któregoś tam roku życia, dopóki nie będą, się nie usamodzielnią, dopóki się nie usamodzielnią, o, teraz chyba właściwie powiedziałam, ale raczej tak nie jest. No. I po prostu obydwoje rodzice pracują. No i ta babcia czy osoba taka do pomocy jest potrzebna, no bo te dzieci ze szkoły przecież nie siedzą 8 godzin w szkole, jak siedzą to rzadko, tylko no tak krócej. I taka babcia, powiedzmy, to ona, no bym powiedziała, czy powinna? No myślę, że tutaj ta cierpliwość to tak troszeczkę też zależy od charakteru, ale myślę, że ma sposobność, by być bardziej cierpliwym od tych osób pracujących, zapracowanych, którzy, posłuchajcie, idą do pracy, przychodzą zmęczeni lub przychodzą jeszcze z pracą w głowie, bo to te prace są, kochani, różne. Fajna jest praca, jak człowiek drzwi zamknie w pracy, wyjdzie i już nie jest w pracy, ale są takie w pracy, że człowiek drzwi w pracy zamyka i dalej ten problem jest w głowie i idzie z tobą do domu i drzwi w domu otwierasz i dalej jesteś w pracy myślami. I teraz zobaczcie, kochani, ale czy cierpliwość jest lubiana? No może lubiana, żeby ktoś był cierpliwy, tak jak wymagamy od innych, to żeby ktoś był cierpliwy w stosunku do nas. Ale czy my jesteśmy cierpliwi wobec innych? No tak to jest, no bo teraz tak, tu jest szybko, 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 bądźmy tu i teraz, ale ja myślę, że cierpliwość też nam pomaga być tu i teraz, bo jeżeli cierpliwie na coś czekamy, to po pierwsze przychodzi ta nagroda, wcześniej czy później to ona przychodzi. No i ja myślę, że w sumie to jest taki początek. Jeżeli mamy jakiś plan, jakiś kierunek, to cierpliwie trwajmy w naszym założeniu, żeby ta cierpliwość nam pomogła, żebyśmy mogli zdobyć tą nagrodę, ten sukces, to nasze zamierzenie.
I zobaczcie, kochani, no jak to właśnie się okazuje, że tak może zapominamy o tej cierpliwości, bo nam nikt nie mówi, że cierpliwość jest potrzebna. A teraz, kochani, dla tych, co przecież mieli, no to tak jak ktoś tutaj słusznie zauważył, że to, że była powódź i przeszła i ta rzeka, powiedzmy, wróciła w swoje koryto, ale zniszczeń, to ileż trzeba mieć tu cierpliwości. No, ja już nie powiem o innych rzeczach, i pieniądze, i wszystko, i wsparcie, ale ta cierpliwość, żeby... I też taka nadzieja w tym wszystkim, że po prostu nam się uda z tego wyjść. Uda, bo to nadzieja też jest nam potrzebna. W tej cierpliwości nawet, prawda? Ale widzicie, kochani, no taki temat <laughs> przyszedł. No i tak właśnie spojrzałam na tego mojego kwiatka, który tak... Ja lubię kwiatki hodować. Wiecie dlaczego? Dlatego, że te kwiatki, jak na przykład, o wam pokażę tutaj takiego mam no taki bluszczyk chyba bym powiedziała, nie? I on, to już to tak, to co dodatkowo, no to już to wyrosło, bo tu był kupiony na tym pręciku, a tutaj ta rośnie sobie dalej. I kwiatki, które ja hoduję, które ja lubię tutaj mieć, to na przykład paprotka, o, czy ten scindapsus z tyłu, kochani, i tam trzeba tylko podlewać. No, od czasu do czasu nawozić, no, dać dobrą ziemię na początek, ale chodzi o to, że one żyją swoim życiem, nie przeszkadzać im. I pewnego dnia nagle patrzysz, a z tej małej paprotki, wow, jakie już piękne liście duże porosły, bo ona sobie spokojnie żyje w swoim życiem. No i paprotki, jeszcze to tak na marginesie, bo te kwiatki to ja tak lubię, to one, posłuchajcie, jak wam nie rosną, to trzeba zmienić miejsce. No i nie lubi pełnego słońca. Gdzieś na półeczce, gdzieś z boku, na regale, przy regale, gdzieś także nie lubi pełnego słońca. I ona wtedy jest taka ładnie zielona, taka zielona, zielona. A jak się je postawi słońce, no to zaraz tutaj wyblaknie to zielono. No tak tutaj działa tamtym. Ale kochani, teraz zobaczcie, to nawet trzeba mieć, trzeba powiedzieć tak, trzeba mieć cierpliwość do kwiatów, trzeba mieć cierpliwość do zwierząt, ale myślę, że najważniejsze to mieć cierpliwość do ludzi. Ale myślę, że jeszcze ważniejsze to jest to, żeby mieć cierpliwość w sobie. Żeby cierpliwie pewne elementy, o, tak powiem, w tych elementach czekać na nagrodę. Bo jak znowu tak za dużo tej cierpliwości i to tak już wszyscy na nas weszli, no nie, nie, nie. To trzeba też mieć świadomość, że to cierpliwość cierpliwością, ale trzeba umieć też postawić granice w tym wszystkim, w tej cierpliwości. I jak ktoś kiedyś dobrze powiedział, ja się z tym zgadzam, pokuta nie może trwać całe życie. Kochani, pamiętajcie, nie może trwać. Dobrze, kochani, życzę wam spokojnej niedzieli.
Dziękuję wszystkim tym, którzy przyszli i mnie obejrzeli, zobaczyli, bo mnie jeszcze od tej pory, jeszcze mnie nie znają. No już tyle lat tam tych różnych filmików wiele nakręciłam, ale cieszę się, że mnie odnalazłaś, odnalazłeś i może temat cierpliwości Cię interesuje, a może Ciebie zainteresuje, a może masz swoje zdanie na temat cierpliwości, to się nim podziel tu w komentarzu. Kochani, jeszcze raz życzę Wam i sobie cierpliwości, później nagrody i radości, bo radość to też jest piękne. Pa. Też jest piękna, radość jest piękna. Cierpliwość, teraz pytanie, co piękniejsze, radość czy cierpliwość? Ja myślę, że jedno potrzebne i drugie. I jedno piękne i drugie. Pa!